Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać e, Magnet Simulatorka. I e, sorry, że nie było tak długo tego magneta i że sami, sami przechodziliśmy.
No, no, no przechodziliśmy sami, bo ja byłem na feriach, widzowie.
No i on na telefonie grał sobie, ja grałem na kompie.
A ma...
To nasz wspólny ko... Co? Co to? Czekajcie chwilę, y, chwilka przerwy. A nie, dobra. Y, no i y, on był na feriach, y, a ja sobie grałem sam, on na telefonie i tak nie było jak nagrać odcinka.
Nie, nie, nie było jak się skontaktować, o tak bardziej powiemy.
No, można.
Widzowie, jesteśmy, Mati jest na najlepszej krainie. Wcześniejszy odcinek nie wyszedł, więc musieliśmy go usunąć. Druga to jest, to jest druga.
No, już był tak zarąbisty.
A był tak zarąbisty, mieliśmy go już powolutku kończyć, ale nagle się musiał zepsuć i, i y, mama przyszła wbić, czy on gra z bratem.
Mama mi wbić. No, najgorsze to mogło być. Dobra, ewoluuj pet.
Dobra, y, a tam, tam co mieliśmy, tam co robiliśmy, to Mati miał mi dać pety, widzowie, i miał mi dać jakiegoś...
A czekaj sekundę, czekaj sekundę, bo ewoluuj pety robię.
A, spoko.
I ciekawe, ile to będzie miało.
Dopiero dwa tryliony mam.
osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt Q N-ów. Ale ma, ale co mi się stało z grafiką?
Dobra, wysyłam Mati.
Czekaj. Jeszcze nie dawaj. Dobra, już działa grafika, ale yy, chcę... Yy, dobra. Na tradzie sobie zobaczę. Dobra, tego ci nie mogę dać. Ale mogę ci dać to, to. Czekaj. <gasps> Co ja mogę zrobić? Tyle wystarczy?
No, jeszcze jakby się dało już więksi.
Masz jeszcze tak. Jedźmy wszyscy do stajenki. No.
Widzowie, y, dzisiaj no, sorry, chcieliśmy grać bez was, ale odcinek, odcinki za odcinkami, wiadomo.
Zaraz ci pokażę, ile będę mieć peta. O ja cię, ale się zesrasz.
Miałem coinów nie daję X D.
sto pięćdziesiąt Q N!
Ile?
Widzowie, zachęcam do lajka, suba.
Bo na piętnaście, e, e, tych, na e, pięć lajków, piętnaście subskrypcji, trzydzieści wyświetleń pod każdym filmem minimum i e, wydajemy Robuxy na tą grę.
A, a na tamtym odcinku mówiłem, że będę miał doładowane, będę sobie doładow-, doładuję sobie specjalnie na odcinek Robuxy. pięć tysięcy Robuxów, myślę, że będzie gituwa na tą gierę. Już wam, już wam mówię, już wam mówię, jak to...
No.
Ja bym na pewno kupił peta... Nie wiem, czy by się opłacało peta dwieście Q N.
dwieście Q N. No mieliśmy. Chyba nie, bo to będzie lepsze.
Też tak myślę, wiesz?
A wiesz, co by się najbardziej opłacało?
Trzy jajka dla mnie opłacałoby się, fajnie by było.
Nie. Kupić najlepszego, najsłabszego peta, który ma siedem milionów. <laughs>
Ja... <laughs>
Dobra, ja ci powiem. Secret Huntera musisz kupić.
No to wiem, to na pewno.
V I P-a nie kupuj, bo nie, jeszcze nie wiemy, co daje.
Tylko jak Mythical.
Możesz dać...
O nie, on będzie poka-, on będzie jak mity, on będzie jak Mythical Hunter, czyli jak na przykład wydropi Secret, albo to, to przedostatnie, to będzie jajko szło, y, jak będą jakieś gówniane pety, to będzie szybko szło, a jak będzie albo powiedzmy legenda i Mythic, znaczy Secret i tam, tamten przedostatni pet, to on wtedy będzie wolniej robił.
Nie, dwa razy kryształy. No. Infinity Backpacka nie kupuj, bo to chyba nie będziemy robić takich mega.
Bo to jest bez sensu.
Egg Opening Skip też nie.
Bo ja mam.
Pet Storage też nie. Achievement Luck. Dobra, Achievement Lucka. Dwa razy money to się w ogóle nie opłaca. To też nie. Dwa razy kryształki mógłbyś. Triple X, Secret i Lucky Egga.
E, poczekaj, bo ewoluuję pety. Zaraz, zaraz wracam, bo muszę coś zobaczyć.
Ale to jest naprawdę drogo w tej gierce. Zaraz będę mógł zrobić sobie opening leciutki. I w kolejnym odcinku nagramy y, tego opening. Nie wiem ilu jajek, ale zrobimy jakiś duży. Nie wiem, tych trylionów niech będzie z sto trylionów, sto, czyli dwieście jaj. Robimy opening dwustu jaj. Albo stu jaj, nie wiem.
Siema, jestem.
Robię z, teraz czterech trylionów, będę robić opening. O, dwa razy kryształ!
Ile?
O, please, żebym miał kolejnego peta do y, tego. Dobra, mogę kolejnego peta.
Widzowie, mamy sła... Widzowie, przepraszamy za nasze głosy, nie mamy, znaczy, mamy gówniane mikro. Ile? Ile ty masz moneja? Co ty robisz, chłopie?
I dałem sobie teraz y, razy trzy kryształki.
Ile?
No wiem, dużo.
Ile? Nie na odcinku.
Mam dobre pety.
Widzowie.
A ile on daje w ogóle tego, bo nie sprawdziłem. dwieście czterdzieści milionów plus y, kryształów daje.
Sel, pum. Pum, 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 pum.
Albo nie, zrobię więcej tych.
Pum, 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 pum.
Za piętnaście... A y, ile ci brakuje kryształków do mnie?
pięćset B. Wii!
pięćset B to zaraz będziesz.
Wii! Ja w ogóle mogę zbierać, a nie latać.
Od dwa, ra- dwa razy range'a sobie też weźmiemy.
Dobra, czterysta mi brakuje.
Ale za, nie, i tak w ogóle za niedługo już nie będzie takich lagów, bo kupuję sobie kartę.
Graficzną. Ja też mam plan kupić, bo mnie też trochę ladzi. Trochę. Nie, nie ladzi, tylko trochę.
Ale nie, u ciebie... Nie, ciebie nie widać w twojego ekranu, więc twój... Do ciebie...
Wiem, ale wiesz, chodzi o, o, chodzi mi o to, że y, wiesz, czasami mogę ci się, wiecie, widzowie, jak ktoś nie wie, jest nowy na kanale, to jest tam pewnie suba łapę, a jeśli ktoś nie jestem moderatorem Matiego i w każdej chwili, jeśli będę chciał mu powiedzmy zrobić jakiegoś pranka, robię mu, powiedzmy pranka, otwieram Matiemu wszystkie jego coiny, powiedzmy, i nagrywam na jego kanale i tak, tak dalej, żeby chodziło o to graficzne. A tak w ogóle, żeby mi nie lagiło mojego kompa. Bo lagi jak nie. O, idę do ciebie. cztery tryliony.
A wiesz, ile ja mam?
Ile? piętnaście.
osiem trylionów.
O, cztery w ogóle nie skapnąłem się, że już mam. Wi, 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 wi. Ale czemu to się nie otwiera?
Ja sobie zaraz kupię najlepszego tego, y, jak to to miałem.
Halo. Halo, otwórz mi się. No weź otwórz, no wreszcie. A no to będę pół godziny czekała, aż to się otworzy dla mnie. Bo ja królem jestem. Dobra, szybko strzelamy.
A wiesz, że ja te pety ci dam na zawsze.
Dzięki. Ale tu się, ale tu się szybko farmi.
Bo mnie są niepotrzebne.
Ale, ale tutaj się szybko farmi. To ile kosztuje?
No.
Albo dwadzieścia trylionów teraz zebrać?
Whee!
Bo tego nie można już niszczyć.
Bim, bam, bum, bara, m, ba, bum.
Ja tu wszystko rozwalam na hita.
Nie też.
A ile masz petów equip?
Ile czterka? Pięć, sorka.
Ja siedem. Bo wydałem Robux, wiesz? <laughs> Nie, no nie.
Serio? <laughs> Robuxy jak będzie to, co Mati mówi, macie zapamiętać to widzowie.
Nie, kup- nie wydawałem Robuxów jeszcze na tę grę.
A ja wydam tysiąc albo więcej.
Wszystko wydaj!
Tam.
Ej, a są y, jakby jajka do kupienia?
No dobra, wszystko.
Czekaj, shop. Albo nie wiem. Dawaj zrobimy ten jeszcze odcinek y, opening y, króciutki y, w pecie. Jajk. Jajek.
Ale w Pet, ale Petsimie?
No. Bo tam można fajnie...
Ale dzisiaj czy kiedyś?
Nie no, ogólnie na YouTube'a.
Zrobimy pewnie kiedyś. Nawet nie kiedyś, możemy... Ja mam zawsze czas, a ja bym chciał... Dzisiaj mam ważne sprawy do przerobienia. Bijajcie widzowie na jego Discorda.
Prosimy, ale musi, w, musimy dać linka w opisie.
Więc będzie link, zapamiętajcie, że będzie link w opisie dzisiaj, możliwe. Chyba. <laughs>
Chyba. X D. A właśnie gdzie się dawało link w opisie?
Ja kuźwa trzy lata temu nagrywałem z tobą ja X D, więc... Kuźwa, skąd ja mam to pamiętać?
A skąd ja mam to pamiętać, jak ja nigdy nie nagrywałem? Tylko teraz nagrywam.
Eee, nie wiem.
Dobra, dwadzieścia trylionów i idziemy na openinga.
No ale co to jest? Są takie słabe pety, że bo już petów nie miałem.
A zobaczmy, ile już nagrywam.
O Boże.
Już jedenaście minut nagrywamy odcinek.
Nie, nie wiedziałem.
I trzeba zrobić opening. To chyba zaraz zrobię opening.
Mati robi opening. Nie ma tylko openingu będzie pewnie kończył, bo w sumie. A ile masz, y, chłopie, y, coinów?
E, których? Diamentów?
Tych, tych. Nie, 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 nie. Money, money, money. I am is money.
Ale money czy yy, końców?
Money.
Yy, prawie trzysta S P.
Ja mam prawie sto S P, więc
A widziałeś do mnie tak się zapytać, bo już wiedziałeś, że są zarąbisty i mam więcej, prawda? Chcę się pochwalić.
Mhm.
E, Nie, nie, nie ma. Zero openingek robiony. Tylko jeden trylion. A ja zaraz będę mieć dwadzieścia trylionów.
Ja zbieram, ja też jeden cel.
Mam dwadzieścia trylionów, idziemy szybki opening robić.
Widzowie, ten film może być wstawiony na ty, coś koło, myślę, że dwudziestej pierwszej albo wcześniej.
No gówno mi weszło.
No nie, no nie otwiera mi się jajko. O, wreszcie. Ja sobie kartę graficzną chyba kupię, wiesz? Bo to jest bez sensu.
Toxic Buka, nie, to jest słabe. Myślałem, że ty... Ja teraz lecę tutaj po sekreta.
Może coś... Ja!
Co? Co?
Mam przedostatniego peta, dropnąłem przedostatniego peta.
Co? A już go miałem.
O, o ja, ile on ma, ja!
On ma sto. Ja mam już takie dwa.
sto piętnaście.
Ja już mam takie dwa. X D.
Ale on jest dobry.
<laughs> Ale on jest dobry.
I teraz mam pająka. X D, pająka. X D, pająka.
Nie wiem, te pająki... Cały czas mi latają teraz te pająki, a nie na przykład dziesięć procent, piętnaście procent nie leci mi już to.
X D.
Toxic A.
Secret!
Ta, by było na czacie.
Tak, to wiem, ej, a mi się otwiera jajko i może być secret.
A ja wiem, że jak wyleci ci Toxic Book, to będziesz myśleć, że to jest jakiś huge.
Czekaj, jeszcze mówię, czy mu toxic był. Toxic book.
O!
No ma...
Jeszcze jeden Toxic Ferrari i będę mieć peta dwieście e, tego, e, dwieście Q N.
Ile?
A wyobraź... <gasps> Mam, mam, chłopca. O nie.
Co masz?
Zesrasz się, jak ja mam dobrego peta.
Ale słaby pet.
Ja dwieście mam! Daj mi trade'a, daj mi trade'a, daj mi trade'a.
No to ty musisz dać to, bo ja to zanim tam w trade kliknę, to rok minie.
Ile on ma tego?
Yy, masz rację.
dwieście osiemdziesiąt!
sto dziewięćdziesiąt dwa, mi to numer, a nie dwieście osiemdziesiąt.
Ale nie dwieście osiemdziesiąt kryształów. Plus. Ja prawie nic nie otworzyłem.
Kurde!
Autohacza będę chyba musiał sobie kupić.
No, wam się nie chce tak długo to klikać, bo to rok zajmuje trochę, widzowie. O Boże, dobra, widzowie, otwieramy jajo.
Uuu! Toxic Siltrer. Ale dzisiaj możemy mieć nawet bardzo dobre pety.
Włącz. Mam Toxic Filter
O! Toxic Ferrari. Może dzisiaj zrobię e, jeszcze drugiego Divina. O! Toxic Siltler.
i mrówka.
Która mrówka?
<laughs> Teraz mrówka.
Toxic A. Oko mi wyleciało.
To są, to są. Dobra, ja sprawdzę, ja robię tak, ewoluę.
Będziemy lecieć po sekreta? Lecimy! Toxic Ferrier. To już są dwa. Będziemy dzisiaj mieć na pewno jeszcze drugiego.
On ma Divina, no słaby.
Toxic Skitler i jeszcze jeden Toxic Skitler i będziemy mieć. Pewnie źle wymawiam to, ale...
<laughs> O dobra, dobra nawet, dlatego
Toxic A. Oko.
no to kończymy, czy jeszcze trochę?
No jeszcze trochę muszę opening dokończyć.
Ile się stało X D?
piętnaście trylionów.
Dopiero pięć trylionów?
No.
Zeszło?
E, tam nawet będzie fajny odcinek, bo tam opening zrobiliśmy. W ostatniej krainie byliśmy. Toxic A, będziemy mieć Toxic A na pewno na e, Divine.
Secret! Dropnąłem go!
Ta by było na tym. O, bo pierwsza reakcja by była dużo inna.
<laughs> A czemu? Ale jak był secret, teraz dropnął.
Dużo osób już dropnęło Secreta.
Egzotyk. Na tym, na tej krainie. I który miał dwieście pięć.
Toxic Fryer! <laughs> Powiedziałem Toxic Fryer.
<laughs>
<laughs>
Mi się... Wow!
Powiedziałem Toxic Fryer.
A mi dropnął Toxic Fryer.
Dobra, to ja mówię na tego Toxic Fryer, jak coś będę mówić.
Toxic Frajer!
<laughs>
<laughs> Właśnie mi wyleciał.
Jak powiedz jeszcze raz to.
Toxic Frajer.
Bo mi dropi, jak to mówisz.
Toxic Sliter.
Snajper. Nie, no ty masz takiego gównianego farta. Znowu mi dropnął.
Toxic A.
Zbieram coiny. O.
No, Spider Dog Mountain.
A powiedz jeszcze raz tą nazwę.
Toxic, Toxic Fryer.
Jeszcze raz, teraz, teraz, mów, teraz, szybko.
Toxic Flyer!
Wydropi mi teraz na sto procent. To sto procent leci. Jak to będzie wydropi.
A mi teraz nie leci Toxic Fryer.
A mi wyleciał. Nie, no nie mogę, mam trzy, co jest?
Dobra, Toxic Flyer! Wyleciał.
Mam trzy. Mam trzy toksyki frajery.
Kolejny Toxic Fryer. No nie mogę.
Frajer. Ile to by zostało już tych coinów? Już nie przesadzaj z tymi coinami.
Mm, trzynaście tysięcy i kolejny Toxic Fryer. Nie, nie, muszę, będę, muszę mieć cały ekwipunek w Toxic Fryerach.
<laughs> Toxic frajer wygląda.
Nie, ale one tak lecą. Kolejny! Toxic Flyer!
No jakiego trzeba mieć...
To...
Jakiego trzeba... Ale jakiego trzeba mieć farta, że...
Ale Toxic...
Ale jakiego trzeba mieć frajer?
Toxic Fryer! Toxic Fryer!
No kurde.
Nie no, Spider Dog Mountain.
Toxic Bog. Ja Toxic Buga dropnąłem.
Nie wierzę.
Co nie wierzysz?
Toxic Bug, to jest... Wiesz, co mi najmniej razy wyleciało? Rzecz, która ma na, na dwadzieścia procent, a wiesz, co mi najwięcej wyleciało? Toxic Fryerów. Toxic Bug!
A wiesz czego mi wyleciał?
Kolejny raz.
Czemu? A, ja mam full, ja mam full inventory już, więc ja sobie porozdaję biedakom.
Ja pewnie zaraz też będę mieć. Toxic A.
Dobra, ja dam. Ja, ja dam biedakom trade, wiesz, bo są tu widzę jakieś...
Biedako!
O!
<laughs> Biedako!
Tracę, dobra, damy teraz.
Toxic Fryer kolejny, no jakich jest dużo.
Tracę plus. Trade is friendly, dobra, to jest debil jakiś.
A to jest najlepsze, że ja nie użyłam żadnych jakby ulepszeń.
Alkan. On ma pewnie nie ma koral. Jezus, ma! Co jest? On ma coral reef. To kiedy jakiś debil, który ma sześćset hajsu, ma coral reef?
Ile ja tego mam? Ja się nie mogę doczekać końca.
Agon trade error.
Je, ej, powiedzieć coś? Jeszcze dziesięć trylionów.
Ile?
No, zaraz, chyba nie dokończymy tego.
No odbierz, no typie, no pół godziny i będę chyba czekał, żebyś odebrał ode mnie trade'a.
A wiesz, co jest najlepsze, bo mi się te coiny cały czas zwiększają.
Ja typowi taka oferta przegapia. To są gówniane pety, ja bym chciał.
A sto trylionów jakie by było długie. Toxic Frajer! Ty frajerze jeden!
Frajer!
Ty frajerze jeden, ma mi wylecieć y, teraz secret. Secret frajer, secret frajer. A może to będzie toxic... Y, tox, toxic secret...
Jest?
Dobra. Toxic Secret Fire.
Jest kolorów, no ten nie ma kolorów, ale... Czekaj, alfa...
No nie wyleci mi.
I on nie. On nie.
Mam jeszcze osiem trylionów, ty to wierzysz?
Mi... Misiek jeden B. Dobra, temu dam trade'a. Lecisz trade, okej. Okay. No i ten... No nic nie chce odebrać, no nikt mnie nie lubi.
A też można sobie dać jakiegoś... Albo nie kupować tego?
Kiedy ja, ja sobie, ja sobie sprzedawałem pety, ale nagle mi dwa tryliony weszło do ekwipunku. Nagle, wow.
Nie, bo to jest W, to E.
Dobra. To jest W, to E.
Ja pomyliłem W z E.
O, W da przez W jest dół.
Trzeba kupić, będzie trzeba okupować y, tego. Ja muszę wydać na to.
Pora res. Y, jak on był? Jak ty na niego mówiłeś?
E, który?
Ten, ten frajer.
E, Toxic Fryer.
Okej, dobra, dzięki. The Toxic Frajer mi właśnie wyleciał.
Wra- właśnie przed sekundą mi teraz wyleciał.
A mi właśnie też wyleciał teraz, nie wierzę.
Nie wiem. Toxic Fryer! Wylatuje z tej skrzynki.
Toxic.
No do, Toxic Bug. No nie najgorzej. pięć trylionów tylko zostało.
A mi, a mi trylion.
Zbliżamy się do końca odcinka. A sprawdźmy, ile już to trwa.
Spider...
dwadzieścia trzy minuty to już trwa.
Ile?
Ej, szybko kończymy, chyba nie dokoń... Dobra, nie dokończamy tego. Idziemy jeszcze ewoluować pety. Albo nie, już w kolejnym odcinku się dowiecie, jakie będą pety, bo trzeba już skończyć. Ja idę sprzedać i idę kupować, i idę kupić najlepszego tego.
Widzowie, jak ktoś nie... Widzowie, a jeśli wam o tym nie wiecie, nie wiecie o co chodzi, to ten odcinek został właśnie, jest, y, u was jest niedziela, tak jak u nas, bo odcinki są nagrywane w te same dni, jest dwudziesta druga, dwudziesta dwadzieścia.
No.
dwadzieścia, dwadzieścia trzy u mnie. dwadzieścia trzy. Więc widzowie, kiedy ten odcinek jest zaraz skończony, to jest u mnie ta godzina. A on jest wrzucany po...
A, bo tam... Chłopie, wiesz jakie tam są drogie? Za O, za O są już rzeczy.
Za o. Za ile?
Za O, za O, jeden O chyba, czy ile tam? Za dwanaście O.
Ale gdzie o? Ja...
Mogę, prze- mam przedostatni. Jak to musi zbierać?
Czemu mi te te Slytheringi lecą same?
Co jest? Weźmy teraz tu selmy. Dobra, to mało mi dało, ale zobaczmy jak teraz będzie.
Tu jednego... Horror Toxic Frajer. Dawaj Toxica Frajera.
Ej, dobra, to przetestujmy szybko tego jeszcze. On zbiera jak szalony. Ej, dobra, to my się już będziemy żegnać.
Dzień dobry, Toxic Fire! No i dzień dobry.
To my już będziemy się żegnać. E, więc pa pa!